Siemano, z tej strony Deyv, w dzisiejszym odcinku będziemy zgadywać rzeczy z Minecrafta w Robloxie. Jak widzicie, jesteśmy na takim trybie, gdzie po prostu będziemy wpisywać, wpisywać, co znajduje się na naszym obrazku i będziemy mogli przejść dalej. Jak widzicie, jestem ubrany w koszulkę z mojego sklepu, na który jest, po prostu jest grupa Żabki Dave'a. Wpadajcie tam koniecznie, bo taką koszulkę macie tylko i wyłącznie przez ten tydzień za czterdzieści dziewięć Robuxów. Później ona już będzie droższa, więc naprawdę warto się śpieszyć, ponieważ tylko przez tydzień, czyli jak dzisiaj mamy ósmego maja, no to za równy tydzień, czyli piętnastego, nie no piętnastego to nie, e, trzynastego bądź do dwunastego, do dwunastego, czyli niepełny tydzień macie, będzie ta koszulka za czterdzieści dziewięć Robuxów, a potem oczywiście ona będzie droższa. Ona ma na przykład z tyłu też logo Chef Shopa, ale przysłania mi backpack z żabki, ale jeżeli sobie tam wejdziecie, to naprawdę zobaczycie, Jezu, na po prostu przekozacka ta koszulka. Dobra, rozpoczynamy, a więc musimy tutaj napisać, kto znajduje się na obrazku i musimy tutaj pisać niestety po angielsku, więc ja wpisuję Steve, no i mamy to! Teraz następna postać, którą my tutaj mamy, Jezus święty, co to jest w ogóle? To jest chyba, a czekajcie, o tu jest Music Sounds, dobra, czyli tutaj się to wyciszyło, bo ja niestety oczywiście wyciszyłem całe po prostu dźwięki, a to będzie u, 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 okej, dobra, no po prostu nie wiedziałem, że da się wyciszyć muzykę, dobra, e, to jest Creeper oczywiście, to Creeper, dobra, mamy to, let's go! Dobrze, co to jest? It's a Slenderman spin-off. Co? Aha. A, bo to są podpowiedzi na prawo na dole, okej. Okay. Enderman, dobra, let's go, łatwe. Ale to jest ładnie, Boże, ile tu jest tych poziomów, ja cię sonę. Jezu, to jest zrobione, dobra. To jest oczywiście cobblestone, cobblestone, pyk, proszę bardzo, tak, mamy to. Dobra, szczerze wam powiem, że nie wiedziałem, że będę tak dobry w ten tryb. Dalej, they only spawn in the end city, no co ty nie powiesz, shulker, to jest shulker, shulker. Shulker, let's go, mamy to! Udało się, kolejny level przy... Ej, my naprawdę przejdziemy dużo jest tego, nie, no bo to jest dość długie, dobra, no zobaczymy w każdym razie, okej, to jest Ghast, G, H, G, H, Ast się pisze? Co? A nie, źle napisałem, Ghast. Dobra, tak, o, mamy to, let's go. E, następny, muszę przestać mówić let's go, bo cały czas mówię. E, okej, czyli to ma najwięcej H P w całej gierce w Minecrafcie. No oczywiście jest to Witcher, e, Witcher wpisujemy, dobra. Co? E, co? Jak to się nazywa? No Witcher to jest. Witcher. O, tak to się pisze, dobra. Widzicie, zrobicie jedną literkę źle i od razu nie, nie przejdziecie quizu, to jest powalone. Jezus, dobra, nie wiem co to, jak to się nazywa, jak to się nazywa. Za siedem Robuxów tu się skipuje stage'a? Co? I nie przejdę dalej, jak tego nie powiem? I tu occasionally spam na player, okej. No nie mam pojęcia, co to jest, no dobra, no musimy to skipnąć za siedem Robuxów, no bo ja po prostu nie wiem, no po prostu ja sam nie wiem. I się nie dowiemy, co to jest, Boże. Nie! Jezus, one się też jakoś tak głupio nazywają. Wszystko kosztuje siedem, dobra, wszystko kosztuje siedem Robuxów. Ja też czuję, że my dzisiaj tutaj dużo Robuxów wydamy, bo to po prostu są angielskie nazwy, których ja nie wiem. Dobra, to jest akurat proste. czternaście Robuxów póki co w plecy, okej. Ehm, to jest villager, villager, villager oczywiście, dobra, tutaj mamy dobrze. No dragon, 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 takich łatwych to proszę mi tutaj... Co? Drake może?
Co tu trzeba wpisać? End Dragon. End Drake. No nie może to być nic innego. To jest smok. Drake, no po prostu. End Dragon, End. No nie. Dragon. No też nie. Drake. Też nie. Boże, nie mam pojęcia. End Dragon. Też nie wchodzi. End Drake. Nie mam pojęcia, jak to się nazywa. A może Ender coś, czekajcie, Ender? Nie. E Ender Drake? Ender... Może Dragon bardziej. Jest, dobra! Boże, jakie ciężkie, nie? To naprawdę niektóre są mega ciężkie. E, redstone, okej, to redstone, to razem się pisze, cyk, mamy to, let's go. Eee, kurde, Ender Chest. E, en, Ender Chest. Dziękuję bardzo. S. O Jezus! Flint, Flint. Nie? Kurde, Flint? Ty, no nie wiem, no to się... No krzesiwo po polsku. <laughs> Krzesiwo! No puść mnie, jak powiem krzesiwo! Co, ja mam znowu za siedem robuxów? Nie no. No nie wiem, jak to się nazywa, no. Może tak? O! Przez T, a nie przez D. Boże, ty głupi Dave'ie. Dobra. Ender P... Ender Pearl. Dobra, mamy to. Dobrze, let's go. Nie, ja nie wiem, jak on się nazywa, no. Boże święty, dobra, idę na necie sprawdzić, bo nie mam tyle robuxów. No nie kupuję się koszulek, to nie mam tyle robuxów. Elder Guardian, coś takiego. Elder Guardian to się nazywało. Eee... Regular Skeleton is slightly shorter than... Ale to są takie podpowiedzi, co kurde, to widać po obrazku przecież, no. Co ona pomaga, no. Eee, Night Skeletor. No nie! Skeleton, czekajcie. Night Skeleton. No nie, Dark? Dark Skeleton? Kurde, no to nie wiem. Skeleton. No musi to jakoś... Ja nienawidzę tej gry. Po prostu nie wytrzymuję. Dark Skeleton też nie działa? Co? To jak to będzie działać? Co tu niby działa? Jeżeli to będzie to, to ja po prostu dostanę... Ja nie mogę, Wither Skeleton to był. Boże. Magma, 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 puść mnie. No nie! Ma... Magma... Mob. No. Magma Slime? Nie! Slime? No nie! Boże, jakie te nazwy są debilne. Magma Cube, dobra, dalej. Nie! Nie, ja chcę wyjść. Mogę wyjść stąd? Jak stąd wyjść? Co to jest? Nuke? Nie wiem, co to jest nuke. Boże, nie wiem. A co to w ogóle jest w sklepie? Vipy jakieś, kurde, no nie wiem, nie wiem, nie wiem. Dobra, no nie wiem jak... Nie wiem, jak on się nazywa, ten świniak, no. Boże, piglin, piglin.
To jest szósta postać, którą będę sprawdzać na necie, nie? Wandering Villager! Wandering Villager! Miałem to normalnie... Wandering Villager. Wandering Villager. Wandering Villager. Wandering Trader, no Wandering Trader, no oczywiście. Jest! Ja nie mogę, skończyło się! Zrobiliśmy to, dobra, Boże, chodźmy teraz zrobić loga. Skoro Minecraft mamy za sobą, zróbmy teraz loga, dobra. Roblox. Roblox. Super. Lećmy dalej. O, Apple. To jest łatwe, dobra, to robię, to robię łatwo. Adidas. To jest banalne, McDonald. M MC Donald. No co? M C Donald's. Dobra, Jezus, działa. Nike. Nike Cross Body got a piece in it. Windows. Windows. Let's go, jestem mistrzem. Red Bull. Red Bull. Nice. Coca-Cola. Coca-Cola. Każdy by to zgadł. To jest Pepsi. Pepsi. Banał. Let's go. YouTube. Łatwo. YouTube. Instagram. Teraz co, tego nie wie? Za typ. Instagram, typie. Instagram, co tego nie wiesz? Musisz to sprawdzać. Jezus. Facebook. Łatwe. Google Chrome. Chrome. Let's go. Twitter. To ja widzę Twitter. Babo, nie wiesz tego? Masakra. No ona będzie ze mną robić. Ja! K F C, babo. Nie wiesz tego? K F C. Jak czekasz, zrobię, ja nie mogę. Xbox. Dobra, łatwo. PlayStation. Pyk. Easy. Spotify. Może ty coś zrobisz, co? Google. Google. O kurde, Wiki, Wiki, Wiki. Nie! No, Wikipedia. Let's go. Mamy to! Przeszedłem praktycznie wszystko za pierwszym, dobra. Czyli w takim razie, no z logów to jestem po prostu szefem, ale zobaczmy, co mamy wyżej, ponieważ może znajdziemy jeszcze jakieś fajne quizy, może byście chcieli jakieś zobaczyć, widzowie, bo jeżeli chcielibyście jakieś zobaczyć, to dajcie, patrzcie, raperzy, dobra, zróbmy raperów. Nie, nie, nigdy nie próbowałem robić raperów, dobra, to jest Da Baby, Da Baby, Da Baby, easy, to X X X Tentacion, cyk, mamy to, Juicy World, U I C, Wyrylydy. Tak, mamy to. Eee, kurczę, nie wiem. Kanye West? Kanye West to jest? Nie! Nie wiem, kto to jest! Nie mam pojęcia, kto to jest! Dobra, ile tu jest skip stage? Kurde, za siedem robuxów. Dobra, kupmy to jedno, bo chcę zobaczyć, co będzie drugie tam następne. Da, walić to. Skipujemy. No, ona tam została! <laughs> O, Lil Pump, Lil Pump.
Łatwe. O, to jest ten. Blue Face. Blue Face. Nie. Blue Face Baby. Blue Face Baby. No jak to nie? Nie, to będzie N L E Choppa. Tak, jest. To jest Snoop Dogg. Snoop Dogg. Co? Nie? Snoop Dogg. Co? Snoop Dogg. Tak, mamy to. Eminem. Eminem. Łatwe. Lecimy dalej. Eee, kurde. Lil Peep? Tak, mamy to. To kto? Kurde. Jakiś swagger. Nie wiem, nie wiem, kto jest taki popularny. To nie jest Future, to na pewno nie jest Future. Eee, Savage dwadzieścia jeden to może być. Nie! Kurde, Future? To na pewno nie jest on. Nie wiem, z kim on mi się kojarzy w ogóle. Dobra, nie mam pojęcia, kto to jest. Dobra, widzowie, napiszcie w komentarzu, kto to jest. Ja w tym momencie kończę ten odcinek. To był taki krótszy odcinek z Robloxa, ale dzisiaj właśnie zgadywaliśmy. Ja nie mam pojęcia, kto to jest. Napiszcie proszę w komentarzu i wpadajcie po takie kozackie koszulki. Siemano!